Witam serdecznie. Dzisiaj w ramach Kikowego Szlaku kilka słów, a tu z pokoju w hotelu Ritz-Carlton, Los Angeles, w trakcie naszej konwencji. Dzisiaj kilka słów na temat taki, że marzenia się spełniają. Kiedy lecieliśmy na tą konferencję, właściwie na tą pierwszą jeszcze, bo to, to jest druga nasza, pierwsza były globalny szczyt liderów w Laguna Beach, a, a teraz jesteśmy w trakcie Międzynarodowej Konferencji Liderów Morindy. Moim wielkim marzeniem było to, żeby, żeby spotkać się, porozmawiać chwilę, zrobić zdjęcie, dać do podpisania kilka książek Ericowi Worre. Spotkać się z Ericiem Worre, no, z gościem, który naprawdę jest wielki w marketingu sieciowym, jest wielkim mentorem, jest wielkim liderem, jest trenerem trenerów po prostu i od półtorej roku no, staram się jakby bardzo blisko być tego wszystkiego, o czym on mówi, realizować to, o czym on mówi, wdrażać w życie. I, no i zaczynają być tego wszystkiego efekty. I wielkie marzenie, to było moje wielkie marzenie, żeby się z nim spotkać i oczywiście Eric wczoraj występował, miał swoją fantastyczną mowę, no ale potem poszedł za scenę, zniknął, <laughs> tłum ludzi, pięć tysięcy ludzi. No i zaczęły się poszukiwania, gdzie on jest, no gdzie go można złapać. I z jednej strony Filip za mną, Filip Stróżniak za mną poleciał. Z jednej strony próbujemy się tam dostać za tą scenę, nie da rady, nie ma szans, to Nokia Theater, to, to, tu jest wszędzie security, wszędzie obstawy, idziemy z drugiej strony. Próbujemy różnych metod, ale ja wiem, że marzenie jest tak silne, tak bardzo marzyłem o tym, żeby się spotkać, że muszę się z nim spotkać. I w końcu po jakimś czasie obchodzimy ten Nokia Theater, korytarzami lecimy, przelatujemy przez główny hall. Patrzę w oddali, dwie postaci, dwie, to chyba Erik, Erik i Marina. Idą oboje, idą oboje. No i mogliśmy trochę porozmawiać, mogliśmy zrobić sobie zdjęcia, podpisał kilka książek yy, polskiej wersji. No, marzenia się spełniają. Wiedziałem, że to musi być. To marzenie było bez cienia wątpliwości, że się z nim spotkam. Wiedziałem, że muszę się z nim spotkać. Absolutnie muszę się z nim spotkać. Nie miałem nawet wątpliwości, że może być jakaś opcja, że się z nim nie spotkam. I oczywiście były po drodze w tym poszukiwaniu go, gdzie on jest, gdzie go można znaleźć. No mógł tylnym wyjściem wyjść, pojechać, prawda? Oni zaraz zresztą jechali na lotnisko i, i lecieli już z Los Angeles do siebie. W każdym bądź razie marzenia się spełniają. Jeżeli nie ma wątpliwości, to był kolejny, nie wiem, który tam setny czy tysięczny raz dowód na to, że marzenia się spełniają. Jeżeli są naprawdę mocne, jeżeli nie ma wątpliwości co do tego, że tak bardzo się chce coś mm, zrealizować, osiągnąć, em, coś, coś przeżyć. Tyle. Okej. Przy okazji jeszcze rzut oka na miasto, tylko na Los Angeles, tu z naszej strony. Tam w oddali, jak się dobrze przyjrzysz, są te wzgórza, tak widać maleńki, bialutki napis Hollywood. No a tutaj oczywiście ruch. Wszystko. Wszystko tętni swoim życiem. Do zobaczenia jutro na Kikowym Szlaku. Hej!